Cześć, witajcie, z tej strony Kamila. Dzisiaj przychodzę do Was ze swojej łazienki. Jest rano, ja się szykuję do pracy. Pomyślałam, że nagram taki odcinek, jak efektownie i, i szybko i nie za dużym kosztem pomalować się właśnie do pracy czy do szkoły, żeby to nie zajmowało dużo czasu, a żeby to był jednak pełny makijaż. Także jeżeli jesteście zainteresowani taką tematyką, to zapraszam do oglądania dalej. Myłam sobie twarz, yy, użyłam dzisiaj takiej pianki, teraz ostatnio jej używam do mycia twarzy, yy, nawilżenie i równowaga z aloesem. Firma Yumi chyba się nazywa. Koszt to jest jakieś siedemnaście złotych, ale jest bardzo wydajna, starcza na długo, także yy, jak coś to polecam. Po umyciu twarzy stosuję tonik. Moją propozycją jest taki od firmy Farmona. Jest to tonik antybakteryjny, redukcja niedoskonałości. To jest moje drugie opakowanie. Kosztuje około siedemnaście złotych. Pojemność to aż pół litra. Poprzedni miałam może pół roku, może więcej. Naprawdę jest bardzo wydajny, bardzo dobrze działa właśnie na skórę, na jakieś niedoskonałości. Także ja zawsze po umyciu nakładam tonik. Ponoć wyrównuje P H skóry. Także robię zawsze tą czynność. I teraz mogę przejść do makijażu. Ja zawsze mam przygotowane kosmetyki w takim koszyczku. To przez to, że mam ich po prostu dużo i żeby nie sięgać, co chwilę nie wstawać, to po prostu zawsze mam przygotowane na dany dzień, czy, czy jak coś zmieniam, czy jak chcę coś przetestować, to zawsze sobie wkładam właśnie w taki koszyczek. Dzisiaj zacznę od bazy. Właściwie to jest baza serum Eveline, taka rozświetlająca. Ona kosztuje piętnaście złotych, około piętnaście złotych. Bardzo dobrze utrzymuje makijaż, jest taka lepka. Rozświetla cerę i też nawilża. Także wyciskam sobie troszkę na dłoń i nakładam. Kiedy mam już bazę, biorę krem B B matujący od marki Vipera. Bardzo fajny, bardzo taki faktycznie utrzymujący ten mat. Dosyć nawet ma, nawet ma dobre krycie, także myślę, że na dzień sprawdzi się super. Krem kosztuje dwadzieścia cztery złote. Dzisiaj nie używam gąbeczki, tylko po prostu nakładam ręką.
Kiedyś się nie używało gąbeczek i, i też było dobrze. Tak wygląda skóra. Ewentualnie jakieś niedociągnięcia można poprawić zbitym pędzlem, ale akurat przy kremie B B to mm, jakoś nie widzę takiej potrzeby. Także nawet nie będę nic poprawiać. Nie używam korektora na co dzień. Mm. Także od razu lecę z pudrem. A pudrem, który dzisiaj sobie użyjemy, jest puder Bell, ogólnodostępny w Biedronce, miętowy. Taki. Biorę zbity pędzelek i nakładam. Lubię też dodać sobie pudru rozświetlającego, tak na, na boki twarzy. I tutaj też mam puder z Bell, właśnie jest teraz dostępny w Biedronce. Kosztuje, kosztuje trzynaście czterdzieści dziewięć. Także jeszcze sobie omiatam boki twarzy. Pachnie arbuzowo. Właściwie to na całą twarz go nakładam. <laughs> No dobra. Yy, następną rzeczą jest bronzer, również z Bell. Taki maluszek. Swego czasu był dostępny w Biedronce. Yy, teraz też go można kupić na stronie Bell. Kosztuje on piętnaście czterdzieści dziewięć. Jest taki z jednej strony matowy, z jednej bardziej taki satynowy, rozświetlający. Także biorę pędzelek taki, mieszam obydwa i się konturuję.
Myślę, że nawet, żeby przyspieszyć efekt konturowania, można użyć większego pędzla. Po prostu wtedy to szybciej, szybciej nam pójdzie. Twarz wykonturowana, delikatny kolor, taki neutralny. Kolejną rzeczą będzie róż, również z Bell. Również był swego czasu dostępny w Biedronce. Kosztuje on dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, jest taki potrójny. Ma trzy, trzy kolory i jest rozświetlający. Także biorę taki pędzelek i nakładam. Róż nałożony. To teraz zrobimy brwi. Brwi na co dzień tylko wyczesuję na mydełko. Także biorę sobie spiralkę. Zawsze ją tak wyginam. Nakładam sobie troszkę mydełka na szczyt dłoni i wyczesuję. Tak się prezentują wyczesane brwi. Trochę bardziej takie ujarzmione. Mydełko kosztuje około trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa złote, ale jest bardzo wydajne, starcza na długo, także to jest taka inwestycja długotrwała, że tak powiem. Kolejną rzeczą, którą robię, to troszkę podkreślam oczy. I robię to tym samym bronzerem, którym konturowałam się. Biorę taki pędzelek spłaszczony, nakładam, w sumie praktycznie nakładam na całą powiekę. Widzicie, coś tam, coś jest, niby jest, ale nie ma. Zawsze to jest troszkę tak podkreślone to oko.
I to tyle. Teraz, żeby było odrobinę szaleństwa, biorę sobie taką paletkę. To jest paletka z Revolution. Ona kosztowała pięćdziesiąt dziewięć złotych na Zalando. Prezentuje się w ten sposób. Ma tutaj też rozświetlacze, których dzisiaj użyję. A chciałabym, mm, chciałabym sobie dolną powiekę zrobić na taki fioletowy kolor. Także biorę mały pędzelek i podkreślam dolną powiekę. Oczywiście ten krok można pominąć i zrobić to na przykład właśnie tym bronzerem, ale ja lubię, jak tam coś się dzieje na tej dolnej powiece. Ok, mamy to. To jeszcze sobie poprawię. Dobra. Teraz już jak jesteśmy przy paletce, weźmiemy sobie rozświetlacz, bo bez rozświetlacza nie ma makijażu. Może ten kolor. Nałożymy rozświetlacz. I żeby jeszcze troszkę ym, oko było bardziej takie rozświetlone, użyjemy sobie rozświetlacza tego i we, we, wewnętrzny kącik troszkę sobie nałożymy. Tak naprawdę może to być każdy rozświetlacz. Ja po prostu wzięłam tą paletkę, bo chciałam użyć fioletowego cienia, ale to może być każdy jeden rozświetlacz.
I przechodzimy do tuszowania rzęs. Dzisiaj mam dwa, dwie maskary. Jedna to maskara w kolorze fioletowym. Wygląda tak. Jest ona, w ogóle pachnie jakimiś owocami. Jest ona wodoodporna. Kupiłam ją na AliExpress za całe sześć szesnaście. A to jest maskara A A. Ona jest troszkę droższa, bo kosztuje około trzydziestu ośmiu złotych. Także góra czarna, dół fioletowy. Rzęsy wytuszowane. Tak to wygląda. Na usta nakładam pomadkę, a właściwie taką pomadkę w takim pisaku z Bell. Kosztowała ona dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I makijaż dzienny skończony. Tak się prezentuje. Mam nadzieję, że makijaż Wam się podoba. To jest taka moja propozycja na co dzień, tak na szybko, kiedy nie mamy czasu, kiedy nie chcemy wstawać nie wiadomo jak, jak wcześnie. Myślę, że to są takie produkty ogólnodostępne, bo bronzerem można sobie właśnie i wykonturować powiekę i, i, i twarz. Rozświetlacz to tak naprawdę też może być każdy jeden. Można położyć na oko, na powiekę. Tusz do rzęs, no to tutaj to już tak zrobiłam. No chciałam tak po prostu, żeby było troszkę inaczej, ale równie dobrze mogłoby być czarne i też by było fajnie. Także jeżeli Wam się taki odcinek podobał, to zostawcie kciuka do góry, a my widzimy się w kolejnym fascynującym wideo. Cześć!